Pod ziemię, taki jakby taką jaskinię i wjeżdżasz tam, a tutaj budujemy budynek, z którego się będzie wychodziło jakby.
Dzisiaj, jak zrobimy tak coś, chwycimy się za ręce i tak zrobimy,
Wiesz, o co chodzi?
Wiem, no, bo to jest akurat na górce, nie?
to wtedy wiecie, co się
Ta wioska.
Tak, tak, no i
stanie?
To się da to zrobić.
wiesz, na przykład zrobimy wtedy, że na przykład z tego tutaj domku, tu jest drabinka i się wychodzi i jesteś w wiosce, nie?
Będziemy ładne, bo na razie to tak wyglądamy, jesteśmy w piżamach, nieumyte zęby, nieuczesane, ale jak zrobimy tak, czyli chwytamy się za ręce z Kają i tak, to wtedy.
I kurczę, no trzeba tą wioskę obudować i tutaj robić transakcje i tu przede wszystkim zrobić miejsce, jakiś taki budynek do transakcji z ludźmi właśnie, którym będziemy sprzedawać to nasze T N T. Mhm.
Ale
Nie no,
Także no to
najpierw
to jest hit.
bo,
To
powiemy wam, żebyście
wiesz, poza...
mi się podoba, tylko ja nie wiem, czy ta wioska nie jest za
zostawili
Łapkę w górę
mała, stary.
i subskrypcję na tym kanale
No bo to jest dopiero, dopiero, wiesz,
i dzwoneczek
i przychodzili do Kai na kanał.
Town Hall jeden, nie? A my musimy sobie zrobić Town Hall dwadzieścia.
piętnaście.
No,
piętnaście.
No ale to są wszystkie skrzynki wyczyszczone.
bo bardzo dużo ma odcinków i ona bardzo chce dużo mieć lajków.
No tak, bo to już, to, to wiesz, to już na pewno by się tu odwiedził, nie?
Więc robimy.
Tu też? A tu, tu chyba też skrzynka była.
Za sto...
No, no jakby <clears throat> jest wyczyszczona wioska, ale to nie ma znaczenia, wiesz, jakby niech to jest wyczyszczona.
Gdyby co, zdradzimy wam tajemnicę.
Zobaczmy jeszcze tą drugą wioskę, czekajcie, przelećmy tam.
Co?
Czy ona była tam chyba.
Czy...
Ona była, czekaj, musimy polecieć, ja bym z wioski i poleciał.
Albo żadnej tajemnicy.
To jest tu sobie drabinką.
że nam ta ładowarka
Dobra, taje...
Tu chodź sobie, to chociaż tu jest w
wypadła.
Tak, tajemnica.
ogóle miejsce, że można było tu skrócić w ogóle całkowicie.
Uwaga, bo to ludzie są, lampę pokazujesz jeszcze.
Czy tu polecieć?
Kurde, nie wiem, nie wiem, gdzie ty
Więc
Sorry.
poleciałeś. Ja jestem tutaj
Musiałam podłączyć
robimy.
No, no to ja
No,
telefon.
też.
dawaj rękę.
A, widzę cię, no.
No, no to tu widzisz, tu jest jakie
Tak.
Daj rękę.
A, że tak schodzisz.
połączenie, to żeby było tu skrócić na prawo i wtedy byłoby mniej do przelecenia jakby.
I trzy,
Widzę, widzę to.
trzy,
Przebiegnięcia jakby trzeba było. No dobra, lećmy tam, to jest tutaj, to jest ta odnoga właśnie, którą powinniśmy lecieć.
trzy, cztery.
Jak sobie lecimy tu, to tu jest ten teraz w prawo, jest tam,
<laughs> Nie chcę zatrzymać.
Nie da się.
dobra. I tu jest teraz taki wąski będzie przejazd, dobra, jest, jest lawa, dobra, to też była na mapie.
No to jeszcze raz. Trzy, trzy,
Cztery.
No to tutaj...
cztery.
osiemdziesiąt, tutaj jeszcze jest dołożone troszkę wyżej, tutaj są jeszcze, więc no prawie tam wyszło ponad sto dwadzieścia osiem beczek, to jest naprawdę bardzo dużo.
Dobra. Piu. Już jesteśmy ubrane. Jesteśmy tak ubrane.
No i już przenosiłem tutaj itemy, zobaczcie, u góry mamy diaksy, tutaj mamy mój redstone, widzicie w ogóle jak prawie praktycznie równo, prawda?
Sukieneczki mamy. A jeszcze musimy... Och, nic nie musimy.
Tutaj jakiś lapis, tutaj jeszcze jakieś złote rzeczy czy coś.
Możemy nagrywać cały czas.
Ogólnie wszystko jeszcze przenoszone, bardzo dużo skrzynek też jest pustych, z tego względu, że aż nie mam tyle przedmiotów.
Eee, dzisiaj właśnie pójdziemy na dwór, ale to w drugim filmiku się przekonacie, no bo musimy jeszcze zjeść
Zobaczcie, tutaj mam na przykład Big Steaka i możecie dać znaka w komentarzu, co z tego Big Steaka zbudować. Tu,
A jeszcze muszę
śniadanie.
jak widzicie, zrobiłem taką ścianę,
naładować telefon.
No.
która na razie jest pusta, bo nie ma co tam
Ładuje się właśnie z ładowarką.
siedem procent.
na razie być, więc na razie tam nie będziemy kombinować, ale coś tutaj będzie pobudowane, no i tak
Patrzcie, ładowareczka. Poczekaj,
Ładowarka z
samo.
nie wiem.
postaciami.
Całe tutaj to wszystko jeszcze będzie
Tylko że nie wiem.
Nie było widać.
dobudowane, bo tutaj widzicie, tutaj przyjechałem i idziemy, że tutaj jest już wszystko gotowe, prawda?
Nie wiem, gdzie jest Harry Potter, bo mam tylko tył.
Akwarium tutaj jak się patrzy, no jest cudownie, tak?
Harry? No bo właśnie y, są nowe figurki Harry Potter i one y,
No chata wygląda przekozacko, ale tutaj dalej, o ja to dokończyłem, tutaj to dokończyłem, proszę bardzo, pokończone, zmieniłem też te tabliczki
Nie wiem, gdzie jest przód.
część profesora,
najciemniejsze, wszędzie są ciemniejsze tabliczki, e, a tutaj po prostu o,
Nie wiem, gdzie jest przód. Tu jest
dyrektor.
no a tutaj akurat bardzo się starałem, żeby to
przód.
A tu jest przód, tak.
wszystko było ładne i estetyczne, nie ma tutaj po prostu nigdzie żadnego błędu, więc wszystko jest
Daj złożę.
Musimy złożyć,
perfekcyjnie zrobione, a tutaj jest jeszcze sporo miejsca, tak samo jak tam
Ale na ładowarkę!
więc
i myślę, że w jednym z tych miejsc
Kurde.
Kaja będzie składała na ładowarkę.
zrobimy spichlerz, w drugim miejscu jakieś miejsce dla kotka może, albo dla jakiegoś pieska, takie wiecie, takie rzeczy dla zwierzaczków.
Jestem operacyjny, jestem lekarzem ładowarek.
No i po prostu tak to będzie wyglądać, ale teraz przejdziemy po mocno labiryntu, bo jestem ciekaw ich reakcji, jak oni na to zareagują, co my tutaj mamy.
A my się pomalutku z wami żegnamy i widzimy się na kolejnym filmiku, jak jemy kolację, znaczy śniadanie i jesteśmy na dworze, bo często mi się myli kolacja z śniadaniem.
Tylko ja sobie wezmę jakieś jedzonko. Hmm. Myślę, że bardzo dużo mamy steków, więc wezmę sobie po prostu stak steków, bo po prostu starczy.
I jak idziemy do naszej koleżanki z góry, z siódemki, na dwór pójdziemy z nią i do niej.
Dobra, idę najpierw po siostry, potem pójdę po brata, jestem ciekaw ich reakcji, no a wy oczywiście obserwujcie Kierownicę do samego końca. Halo!
Zostawcie łapki w górę, a nie w dół.
Siora! Halo!
A jak dacie w dół, to skasujemy wam konto.
Halo, no chodź, zbulowałem magazyn, muszę ci pokazać, bo jest kurde Kozacki!
Żartujemy, nie umiemy tak robić.
Od razu lepszy od twojego, to znaczy tylko że jest ta koszulka.
Prawda, Kaja?
Nie, jest
Nie jesteśmy hakerami.
Nie ma szans, żeby ktoś to widział.
No, my jesteśmy miłe dziewczynki, takie słodkie i nawet jak dacie nam łapki w górę, to was lubimy.
Synek! Synek! Gdzie wy jesteś, ty? E, Nie używać mikrofonu, halo, no jak ty możesz gadać, ja z No człowieku,
Nieważne, może wam się nie podoba, ale lepiej zostawić.
Ale się staramy, żeby wam się podobało.
Dobra.
No, staramy się, bo my jesteśmy jeszcze małe troszkę, ale wielkie jesteśmy.
Słuchajcie. Zbudowałem idealny magazyn. Najlepszy magazyn pod słońcem. I ten magazyn jest żadną odsłonach, bo jest cudowny!
Jestem u niej o rok starsza, a ona mówi, że jestem mała.
Jest przepiękny. Kurde, co mi ze tabliczki ktoś zostawił? Co to jest?
Obydwie jesteśmy małe.
No fakt.
Ładny magazyn?
Jest, jesteśmy mniejsze od twojej mamy.
Ukryłem w nich wiadomość. Wiadomość.
I e, na kolejnym odcinku się spotkamy.
To jest w ogóle... Ej, to jest ten pieczęć. No, to jest...
Pa!
No, no, kurde, tak, to jest no, no, nowa osoba.
Możecie jeszcze oglądać inne odcinki Kai.
Dobra, nice. No to mamy, czekajcie, ukryłem
A owszem,
A też wleciał filmik z moich urodzin na imprezie.
wiadomość w magazynie, ja to już to widział, no. Dobra, to idziemy tego szukać, dobra, chodźmy.
Ale to już było dawno.
z lekarzem.
Chłopie, nocka dla niego, to myślę, że się no to widzisz, patrzcie to!
Nie wiecie, co się tam stało.
Patrzcie to!
<laughs> Tak.
I nie chcecie wiedzieć.
No.
Ała!
Ale proszę was, oglądajcie Kaję i dawajcie jej kciuki do góry.
Ja, jak mniejszy, człowieku, tu jest ponad dwa stacki beczek.
A jak na dół dacie, no to trudno.
Nie, ja już liczę.
Zakojemy was!
Raz, dwa, trzy, trzy, sześć, dziewięć.
Ta, schodkujemy.
Okej, dziewięć,
<laughs> No.
No to pa!
uwaga, dziewięć razy trzy to jest oczywiście dwadzieścia siedem, uwaga, liczę to.
Bye!
dwadzieścia siedem razy sześćdziesiąt cztery to jest
<laughs>
E!
tysiąc.